Witajcie bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj temat serca ludzkiego, tak? Jak łatwo dajemy sobie je zatruć, jak łatwo dajemy sobie narzucać jakieś fałszywe idee, fałszywe wyobrażenie o Bogu, tak? I poprzez te fałszywe wyobrażenie później jakby tworzymy fałszywe doktryny. Jakby początkiem tego jest zatrucie, czy Bóg jest wierny do końca, tak? Czy na pewno nas kocha bezwarunkowo. I nawet jeśli mówimy, że bezwarunkowo, ale jeśli coś tam, tak? Jakby pokłosiem tego jest rzekomy rozwód Boga z Izraelem. Ale najpierw zacznijmy od kilku cytatów, tak? Z Powtórzonego Prawa. Wiedz zatem, że Pan, Twój Bóg, jest Bogiem wiernym. Albo z listu do Filipian 1:6. Mając tę pewność, że ten, który rozpoczął was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa, tak? Czyli aż do dnia Pańskiego, do końca. Z pierwszego listu Jana 5:11. A takie jest to świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg, a żywot ten jest w Synu Jego. Dał nam, tak? A nieodwołalne są dary Boże. Ale przejdźmy do cytatu z Jeremiasza, na którym się opiera rozwód z Izraelem. To jest Jeremiasz 3 rozdział. Jest powiedziane, jeśli mąż oddali swoją żonę, ona odejdzie od niego i stanie się żona innego. Czy on jeszcze do niej wróci? Czy ta ziemia nie byłaby wielce splugawiona? Ale ty uprawiałaś nierząd z wieloma kochankami. Powróć jednak do mnie, mówi Pan. Podnieś swoje oczy na wyżyny i sprawdź, czy nie jest miejsce, gdzie nie uprawiałaś nierządu. Przy drogach siadałaś dla nich jak Arab na pustyni i splugawiłaś ziemię swoim nierządem i swą niegodziwością. Dlatego jeszcze deszcze jesienne zostały wstrzymane, nie było deszczu wiosennego, lecz nadal masz czoło od nierządnicy i nie chcesz się wstydzić. Czy teraz nie będziesz wołać do mnie, mój ojcze, ty jesteś wodzem mojej młodości? Czy Bóg będzie się gniewał na wieki, czy zachowa gniew na zawsze? Tak oto mówiłaś i czyniłaś zło, ile tylko mogłaś. Wtedy Pan powiedział do mnie za dni króla Jozjasza. Czy widziałeś, co uczyniła odstępczyni Izrael? Chodziła na każdą wysoką górę i pod każde zielone drzewo i tam uprawiała nierząd. I powiedziałem po tym wszystkim, co uczyniła. Powróć do mnie, lecz nie powróciła. A widziała to jej zdradliwa siostra Juda. I widziałem, gdy z powodu nierządu odstępczyni Izrael oddaliłem ją i dałem jej list rozwodowy. Jednak jej zdradliwa siostra Juda nie ulękła się, lecz poszła i również uprawiała nierząd. Więc tutaj pierwsza rzecz. Izrael, czyli 10 pokoleń, dostał list rozwodowy, a nie Juda. I na czym to polega? Że po prostu zostali wyrzuceni z tej ziemi. Ale idźmy dalej w tym rozdziale. Mimo tego wszystkiego jej zdradliwa siostra Juda nie powróciła do mnie całym swym sercem, lecz pozornie, mówi Pan. Dlatego Pan powiedział do mnie, odstępczyni Izrael okazała się sprawiedliwsza niż zdradliwa Juda. Idź i głoś te słowa ku północy i mów, wróć, odstępczyni Izrael, mówi Pan, a nie wybuchnę na was mój gniew. Ja bowiem jestem miłosierny, mówi Pan, i nie chowam gniewu na wieki. Tylko uznaj swoją nieprawość, że odstąpiłaś od Pana, swego Boga, i biegłaś swoimi drogami do obcych pod każde zielone drzewo, a mojego głosu nie słuchaliście, mówi Pan.
Nawróćcie się, synowie odstępczy, mówi Pan, bo ja jestem waszym małżonkiem i przyjmę was po jednym z miasta i po dwóch z każdego rodu i zaprowadzę was do Syjonu. A więc na czym polegał ten list rozwodowy? To jest oddalenie, to jest jak separacja. Zostali oddaleni, ale mogą wrócić. Z tym, że Izrael nie chciał wrócić, ale Juda powróciła do swojej ziemi, tak, z niewoli babilońskiej. Nie ma tu mowy o żadnym rozwodzie permanentnym, bo Bóg jest Bogiem wiernym. To my jesteśmy niewierni, to od nas zależy, co zrobimy. Tak samo jak w tej scenie, kiedy faryzeusze pytają Chrystusa o rozwody, tak? Że przecież Mojżesz dał nam prawo. Przecież Chrystus im mówi, że na początku tak nie było, że jakie wy pytacie, jaki rozwód, przecież to jest jakieś pomylenie z poplątaniem. Jakby próbuje ich zupełnie gdzie indziej skierować, że to o co im chodzi, tak? Że w małżeństwie chodzi o to, żeby być razem, nieważne co się dzieje, ale być razem. Więc jeśli mamy fałszywe wyobrażenie o miłości, o małżeństwie, to poprzez to będziemy projektować na wszystko inne. Dajemy sobie zatruć nasze serce. A druga sprawa, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwym. Jego prawo też dotyczy, jeśli w nie wchodzi. To nie tak, że On tylko dla nas stworzy, a dla samego siebie nie. On jest Bogiem wiernym, jest Bogiem dobrym, nie może być innym Bogiem. Dlatego miał chrzest Janowy, tak? Bo to symbolizuje śmierć. I powiedział Janowi, że musi to zrobić, aby się dokonała sprawiedliwość. Bo musiał wziąć nasze grzechy na siebie, tak? I karą za grzech jest śmierć, więc musiał umrzeć, bo Bóg nie schował tych grzechów pod dywan, tylko je wziął na siebie i zniszczył na krzyżu. Dlatego jest ukończone dzieło krzyża. Bo wszystko się dokonało, tak? Więc jeśli Bóg miałby być niewierny Izraelowi, no to jak możemy wierzyć, że nam jest wierny? Jak tak zaczynamy, że jest tutaj, wziął list rozwodowy, to potem zaczynamy wątpić, czy nam jest wierny, czy jednak zbawienie z uczynków, tak? I próbujemy dokładać prawo, a przecież całe prawo się wypełniło, dokonało na krzyżu. Ale idźmy dalej. Księga Przysłów 4:23. Strzeż Twego serca z całą pilnością, bo z niego tryska życie. A 27:19. Jak w wodzie odbija się twarz, tak w sercu człowieka człowiek. A więc ufaj Panu z całego serca swego, nie polegaj na swoim rozumie. Zważ na Niego we wszystkich swoich drogach, a On będzie prostować twoje ścieżki. I my najczęściej rozumiemy, jak Biblia mówi o sercu, jakby to była jakaś metafora, ale to nie jest tak. Tak jak Chrystus mówi, że nie uwierzycie mi w sprawach ziemskich, jakże uwierzycie mi w sprawach niebieskich. Serce naprawdę ma swój rozum, serce ma swój układ autonomiczny, nerwowy, tak? Ma 40 milionów nerwów. Nauka dopiero dzisiaj zaczyna to odkrywać, chociaż już więcej wiedzą, ale nie chcą publikować, że rzeczywiście Biblia ma rację. My myślimy bardziej sercem niż głową, bo tam się zaczynają myśli i serce komunikuje się z mózgiem, a mózg wysyła sygnał do całego ciała, czyli mózg jest bardziej jak procesor.
Dlatego w Biblii to serce jest to, co najgłębsze w nas. Tam się zaczynają myśli. Więc jeśli tam sobie dajemy zatruć, to potem będziemy zatruwać wszystko wokół, tak? Serce wytwarza pole elektromagnetyczne na metr. Odbieramy sygnał z innego człowieka, tak? Co najmniej na dystans 1 metra. Tym się naprawdę potrafimy komunikować i z innym człowiekiem, i nawet ze zwierzęciem. I Chrystus zrobił wszystko, wszystko dokonało się na krzyżu. To, co było w jego kwestii, jego robotą, on to wszystko wykonał. Tak, wszystkie grzechy za, wszystkie grzechy po krzyżu, wszystko zostało tam zgładzone. I teraz jest nasza robota, tak? Bo dbanie o czystość serca to jest nasza robota. Więc to nie tak, że mamy teraz prosić Boga, żeby nam oczyścił serce, bo ty masz to zrobić. No, patrz na to, co sobie dajesz wrzucać do serca, tak? Czy nienawiść do innych narodów, czy do Żydów, czy do Ukraińców, czy ruskich. Jakby od czego zaczynasz dzień, tak? No, czy potrzebne ci wiedzieć o tych wszystkich spiskach, skoro cię to w ogóle nie buduje, tylko cię to niszczy, tak? Jak w mądrościach Salomona, tam gdzie wiele rozumu, tam wiele goryczy, tak? To pomnaża wiedzę, pomnaża i cierpienie. Więc jak chcesz wiedzieć więcej, skoro to, co już wiesz, nie potrafisz znieść? Pytanie tam retoryczne od Salomona, więc jeśli cię to nie buduje, to zostaw to po prostu. Bo jeśli damy sobie zatruć ten najważniejszy organ, to zatrujemy całego siebie i jeszcze będziemy truć ludzi wokół nas. A przecież wszyscy startowaliśmy przy nawróceniu od czystego serca, tak? Mieliśmy na podobieństwo Boga, tak? Zostaliśmy ukształtowani. I Bóg przecież równo miłoście traktuje i mordercę, i tego, co jest zamordowanym, tak? I pedofila, i ofiarę pedofila. Jeśli kogoś to gorszy, jeśli kogoś gorszy Chrystus, to właśnie ma problem z sercem. A inny jeszcze cytat tylko z Ewangelii Mateusza 6:21. Gdzie bowiem jest wasz skarb, tam będzie i wasze serce. To, co jest dla was najcenniejsze, tam będzie całe wasze serce, tam będzie całym sobą wzdychać. Błogosławieni czystego serca, ponieważ oni zobaczą Boga. A z Hebrajczyków 3:12. Uważajcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was przewrotnego serca niewiary, które by odstępowało od Boga żywego, tak? Albo jak Piotr mówi, żeby nie było dwoistego serca, że jedna część wierzy, a druga nie wierzy, bo to tak jakbyście byli z jednej strony z żoną, a z drugiej z kochanką, tak? No to nie działa, tu coś jest nie tak. Więc to sobie pilnujmy, tak? To pielęgnujmy, żebyśmy sobie nie dali zatruć przez świat. Tutaj taki ciekawy cytat z Księgi Królewskiej 19:1 o Eliaszu. Tam Eliasz chwilę wcześniej, on pozabijał wszystkich proroków Baala, tak? Bo była tam cały, mieli test, że który Bóg jest prawdziwy. Tak i ogień z nieba spadł na ofiarę złożoną przez Eliasza dla Jahwe i jakby potwierdziło, że ten Bóg jest jedynym i prawdziwym. I kazał wymordować wszystkich proroków Baala. A teraz tu historia, co następuje zaraz potem. Wtedy Achab, czyli król Izraela, opowiedział Jezabel o wszystkim, co Eliasz uczynił oraz o tym, jak zabił mieczem wszystkich proroków. Jezabel wysłała więc posłańca do Eliasza ze słowami: Niech to mi uczynią bogowie i tamto dorzucą, jeśli jutro o tym czasie twojego życia nie uczynię takim jak życie jednego z nich. Kiedy to zobaczył, wstał i odszedł, aby ocalić swoje życie. Przybył do Berszeby, która należy do Judy, i zostawił tam swego sługę. Tutaj jest dokładnie, że Eliasz zobaczył to w swoim sercu, tak? Bo serce jest to, co najgłębsze, tam jest prawdziwa wiara. Jeśli tam zobaczysz oczyma serca to, co chcesz wierzyć, to to się stanie, tak? I tutaj zakończyła się misja Eliasza, bo on się wystraszył Jezabel. Wcześniej służył Bogu, pozabijał tych fałszywych proroków, a tu się wystraszył Jezabel. I skończyła się jego misja. On pewnie by mógł zrobić coś znacznie więcej. I teraz pytanie do nas, tak? Jeśli my sobie dajemy cały czas zatruwać serce, to ile z tej misji, którą Bóg nam by przydzielił, tak? Ile jest niewypełnionych? Ile, tak jak się dzieci abortuje, to ile my takich myśli i dzieł Bożych abortowaliśmy już w swoim sercu. Tutaj już jest ciekawa też paralela do końca czasu, bo tak Achab był królem i tak jak w Apokalipsie nierządnica ujeżdża królów ziemskich, tak, że królowie służą nierządnicy, tak tutaj ten Achab jest tym jednym z tych króli, a Jezabel właśnie jest tą wielką nierządnicą, jakby typem tego. I o co chodzi z tą Jezabel? To jest duch religijności, bo ona nie walczyła stricte z Bogiem, jakby kultem Jahwe, tylko żeby on był jeden z i jakby dokładała jeszcze innych kultów, były całe inne rytuały i tak dalej. Więc ludzie religijni zawsze będą ściągać w dół, tak? Ludzie religijni zawsze będą chcieli wycinać tych, którzy chcą służyć Bogu. To są takie kury religijne, które blokują inne dzieci Boże, żeby latały jak orły, tak? W Nowym Przymierzu. I cały czas będą ściągali ludzi do Starego Przymierza, żeby w Starym Przymierzu i w prawie żyć, chociaż prawo zostało zniszczone i my mamy żyć ukończonym dziełem krzyża. Na wszystko, na całą Biblię patrzeć poprzez ukończone dzieło krzyża, że to wszystko już się dokonało. Chrystus wziął całe przekleństwo na siebie i całe błogosławieństwo oddał nam, czyli wszystkie błogosławieństwa ze Starego Testamentu, one już są dokonane, a my nie musimy żadnych warunków wypełniać. Dlatego Chrystus mówi, że nie proście jak poganie, nie módlcie się jak poganie, którzy proszą cały czas swoje bóstwo o coś. My jak mamy prosić, to mamy raz i dziękować, bo to się już dokonało, to się już wykonało. Mamy widzieć oczami wiary w swoim sercu, właśnie jak tutaj Eliasz zobaczył, tylko on zobaczył swoją zagładę, a my mamy widzieć swój ratunek, tam swoją nagrodę, to co Bóg chce nam dać. W końcu wierzyć, że Bóg jest dobry i chce nam to wszystko dać. Tak jak w pieśni Mojżesza, tu jest akurat cytat z psalmu, prowadził ich bezpiecznie tak, że się nie lękali, a nieprzyjaciół ich przykryło morze. To jest cytat z psalmu 78, 53. Ale to chodzi o pieśń Mojżesza, tak jak w Księdze Wyjścia, jak oni wychodzili, przechodzili przez Morze Czerwone i atakowali Egipcjanie. I zanim ich zaatakowali, zanim oni przeszli, oni już śpiewali, że błogosławiony Pan, Pan jest moją mocą, Pan moją potęgą, który Zabił jeźdźca i jego wojsko, tak? Zanim się to wykonało, oni już musieli widzieć oczami wiary. Bo wiara to nie jest jakby taka obłudna nadzieja, że no, a może się to wydarzy, a może nie. Wiara to jest pewnością tego, czego nie widzimy. Trzeba być pewni, tak jak chwytamy kubek, cokolwiek, oczami wiary musimy sobie to zwizualizować. Dopiero wtedy będzie ta wiara działała, tak? Tak samo uzdrowienia. Musisz widzieć oczami wiary, że jesteś uzdrowiony, bo to jest ukończone dzieło krzyża. To uzdrowienie jest już w tobie. Nie, że może cię uleczy, bo w jego ranach jest nasze uzdrowienie, to się już dokonało. Dlatego też Jezus mówił, że większe cuda niż ja będziecie dokonywać, bo ja idę do nieba. Dlatego, że On idzie do nieba, tak? Póki był na ziemi, to nikt nie będzie wyższy od Niego, ale już jest w niebie, więc możemy czynić jeszcze większe cuda niż On. To wszystko jest w zasięgu naszych rąk. Tylko trzeba uwierzyć, zobaczyć to oczami wiary. I to nie chodzi o jakieś fantazje, bo to musi być oparte na czymś realnym, czyli na Słowie Bożym, bo świat duchowy jest bardziej realny od naszego świata fizycznego. Na tym musi być to oparte, tak? Oparte jest na Bogu. Taki cytat na koniec drugiego listu do Koryntian 13:11. W końcu, bracia, bądźcie zdrowi, doskonalcie się, weźcie sobie napomnienie do serca, bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Także bądźmy jedno, bracia. Niech Bogu będzie chwała, niech Bogu będą dzięki. Amen.